Witam wszystkich, z tej strony Spectra, a my kontynuujemy poszukiwanie Ethana Cartera. To chyba już czytaliśmy, więc możemy iść dalej. Idźmy dalej. Tam byliśmy. Przejdźmy więc do wody, którą podążył Ethan. Okej, wóz stoi mniej więcej tak, jak go zostawiłam. Świetnie. Chyba nie będziemy już go potrzebować. No chyba, że tu jednak coś jest, ale może nie jest. Chyba tu nic nie ma. No dobrze, w takim razie tędy przeszedł Ethan. Woda rzeczywiście wygląda, jakby się gotowała. I fajne, tworzy takie fajne schodki. Ew. Woda. Okej, nie wiem, gdzie ja tu widziałam schodki. Nieważne. Ojciec Ethana mówił, że to jakiś związek chemiczny? Tak. Bąbelki, bąbelki, bąbelki. No dobra. Uuu. Szczerze powiedziawszy, taka woda w grach to jednak jest takie. Mech. No dobrze. Tutaj chyba nic nie ma. Wybaczcie, jeśli będę za bardzo łazić w jakieś kąty, gdzie nic nie ma, ale ta gra jest bardzo otwarta i już na samych pułapkach, na samym początku gry można już same pułapki w lesie na samym początku gry pokazały, jak wiele można ominąć. No dobra. Mam nadzieję, że już nie będą nas gonić zombie.
Wyczuwałem dwa rodzaje ciemności w Red Creek Valley. W pierwszą można było wejść i przy odrobinie szczęścia wyjść z niej. Druga była głębsza, przytłaczająca, nieprzenikniona. I chciałabym sobie poszedł.
Co w sumie dowodzi, że jeżeli ciemność się nas boi, to znaczy, że idziemy w dobrym kierunku. Okej, tu raczej nic nie ma. Idźmy więc za światłem. Uuu. Wow. Jak tu ładnie. Na spokojnie przeszliśmy tędy. A więc... Okay. Gdzie dalej zaprowadzi nas gra? Zaraz, czy to jest... My tutaj byliśmy. To jest to samo wejście. Czy nie? Tu są jakieś domy. Nie pamiętam, gdzie miał iść Ethan. W sumie nie za bardzo pamiętam te domy w ogóle. O, jak fajnie. Schodki? O, bo to jest ta tama. O, byliśmy na tamtym domku. Ale super. No dobrze, to wydaje mi się, że najpierw wejdziemy do tamtego, znaczy zobaczymy tamten dom. Później wejdziemy do tego tu, a wtedy spróbujemy... Tu się da wejść do wody? Czy nie za bardzo? Nie, nie mogę skakać do wody. No okej, to wiem, że tędy... Mimo że tam widzę jakąś ścieżkę, ale nie mogę tędy przejść. To przejdźmy najpierw do tamtego domu. A tam jeszcze coś jest. Tu mamy drogę. A tu chyba nic nie będzie. Raczej. Chyba. Nope. Czy tutaj mamy możliwość wejścia? Chyba też nie. O, mamy. No dobrze.
Czyli nie mamy? Czyli chyba nie mamy. Okej, rozumiem, że to jest zamknięte. Co? Albo jeszcze nie możemy tu wchodzić. Nie mamy klucza. Tu chyba w te krzaki... W te krzaki nie... Widzimy coś tutaj? Domek. No dobra. Drzwi się nie otwierają, chyba że muszę to jakoś inaczej zrobić, ale chyba nie. Tutaj nie mogę wejść. Może gdzieś blisko jest klucz, ale nie za bardzo go widzę. W takim razie pozostaje nam iść gdzieś indziej. Chyba. Chyba, że naprawdę klucz jest gdzieś tutaj. Ale nie wiem i chyba nie ma sensu tutaj. Tutaj nie widzę kluczy. Nigdzie. Spadniętego klucza. Chyba nie. Nie, jak przytrzymuję, to też nic się nie zmienia. Dobrze, więc idźmy do przodu. O! A, tu jest dół tego. Do góry. Okej, mamy zakrwawione nożyczki. Bardzo zakrwawione. Czy widzimy jakieś... Ktoś musiał mocno nimi ciachnąć kogoś. Okej. Zabierzmy je. Spróbujmy. Do góry. Do góry. Ale czy ja chcę jechać do góry? Przecież tam już byłam. Jedźmy. O! Ale fajnie.
Okej, super. Wróciliśmy do miejsca, w którym byliśmy ostatnio. Więc chyba cofniemy się w dół i pójdziemy do tego budynku tutaj. Oil storage. Nie wolno tutaj palić. Okej. Tutaj nie za bardzo idzie wejść czy otworzyć drzwi. A te? Też nic z tego. Te też nie. Myślę, że przejdę wokoło tego budynku, chociaż pewnie najlepiej zacząć od tamtej strony. Uuu. O! Tu chyba możemy wejść. No dobrze. Pytanie tylko, czy chcemy tam wchodzić? Nie no, oczywiście, że tak. Tu jest już wyżej. No dobra. Zobaczmy jeszcze tamtą ścianę. To jest coś ważnego. Co to jest? 1901. Nie wiem. To rok założenia kopalni? Czy coś? Zobaczmy, jakie tajemnice kryje ta posiadłość. O, nagle wszystko ucichło. Gablota na ścianie. Przebarwienie w kształcie topora. Gablota na topór strażacki. Topór. Okej. O. Okej. Czyli wygląda na to, że mamy kolejną masakrę w domu. Znaczy w tym domostwie.
Zniszczone od wewnątrz, od zewnątrz. Ogromna siła, desperacja, gniew. Zniszczone drzwi. Od wewnątrz czy od zewnątrz? No chyba stąd, skoro są przechylone w tę stronę. Ale z drugiej strony, jeśli grawitacja tak działa, to mogły się same tak przechylić. Tak. No i mamy topór. Okej. No ale załóżmy, że ktoś tutaj wbił z toporem. Tak, na to by wskazywały odłamki drzwi. Czy jesteś kimś, kogo powinniśmy znać? Czy to jest ofiara zapędzona w róg, rana kłuta gardła, brak innych ran, brak śladów walki, brak odcisków butów we krwi? Okej. Przewrócony kubek. Rozsypane przybory. Coś wzięte w pośpiechu. Długopis, ołówek, nożyczki, otwieracz do listów, linijka. Nożyczki. Nożyczki. Uuu. No dobra. Siekiera. Siekiera jest bez żadnych śladów krwi. To ciekawe. Czyli ofiara została zabita nożyczkami, które były tak daleko, a siekiera, którą rozłupano drzwi, jest zupełnie bez... To ciekawe. Czy tam coś jeszcze dalej jest? Nie, tutaj nic nie ma. Czy już możemy? Wygląda na to, że nie. No dobrze, w takim razie przejdźmy się jeszcze po tym domu. Może znajdziemy coś, co dokończy naszą zagadkę. Ale w sumie nie za bardzo mam gdzie iść. Mogę się przejść wokół. Chociaż z drugiej strony to trochę dziwne, że sprawca położył nożyczki od tak sobie tam. Zwłaszcza, że mógł na spokojnie je wyrzucić do wody. Woda zmyłaby wszystkie ślady.
Aha. <laughs> Okej, jestem strasznie nieogarnięta. Wystarczy, że odłożę siekierę na miejsce. Tak jak z nożyczkami zrobiłam. A ja tu łażę po tym lesie i szukam czegoś. Topór. Dlaczego tego nie zauważyłam? Topór. Przywróć. Okej, teraz możemy kontynuować. Ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery. Okej. To jest ojciec Ethana. Miałam rację. On ma nożyczki. Travis z siekierą. O nie, czy ojciec Ethana popełnił samobójstwo? Hmm? Travis chciał go zabić, więc się tutaj zamknął. O nie. Ojciec Ethana był jedynym, który ogarniał, co się dzieje. Dobra, nie tu. Gdzieś tam. O, tu. Co tu się dzieje? Tu jest Travis, który coś trzyma w ręku. A, siekierę. Ojciec Ethana. Zaraz przy samym tutaj nic nie było? Okej, no dobra, oni są tutaj. O, i kolejny. Czyli jeszcze jedną muszę znaleźć? Travis i ojciec Ethana. Uspokój się, Travis. W sensie ojciec Ethana wygląda jakby tak mówił. Dobra, i jeszcze... Czy tam się coś błyska? Jeszcze jedno. Nie wiem, czy iść dalej, czy bardziej w bok. O!
Rozumiem, Travis się na... Co? To ojciec się zaczaił na Travisa, który gonił Ethana. Oznaczmy to. To możliwe, że to była jedynka. No i jakby to powiedzieć, chciałoby się zacząć oznaczać. Później Travis przejął broń. 2. Dalej się kłócili i się na siebie wkurzali. 3. No i cóż. 4 i 5. Zobaczmy.
Gdzie moja matka? Czemu stoisz uśpionemu na drodze?
Zdarzył się wypadek, Travis. Odłóż siekierę.
Wypadek.
Nie chciałem jej skrzywdzić. Nie byłem sobą. Nikt z nas nie jest, odkąd Ethan znalazł ten pokój.
Gdzie Ethan do jasnej cholery? Mów!
Dobrze, już dobrze. Chcę spalić pokój Van de Griffa. Słuchaj, Travis, po prostu zostaw mnie! Jezu Chryste.
Uśpiony wybiera nosicieli. Wiedziałeś o tym? By spełniali jego życzenia. Wybrał mamę, wybrał mnie.
Synu, nie chcę cię skrzywdzić.
Myślisz, że ocalą ci nożyczki?
Tak.
Mogło być inaczej. Mogłeś pomóc uśpionemu. Pomóc nam. Ale mama ma rację. Jesteś tchórzem. I wkrótce znów spotkasz się z Ethanem.
Nie widzę, nie widzę. O nie. Najgorzej. Dobra, poleciał gdzieś tam. Szkoda tego ojca Ethana. W sensie...
Idziemy za światłem. Oj. Ono chyba poleciało gdzieś tu. W sumie to nie jestem pewna. Może do tych drzwi? Nie. Drzwi są nadal... <gasps> Drzwi są otwarte. Tak. Ale gdzie jest światło? Tutaj.
Ty go przywołałeś, nie ja.
Travis, możemy się go pozbyć. Wiem dokładnie, z czym mamy do czynienia. Tylko musisz przestać go słuchać.
Ten cały uśpiony żywił się nimi, ich nienawiścią, ich nieufnością. Ojciec Ethana sądził, że samobójstwo nie zaspokoi tej istoty, ale zaspokoiło. Czułem, jak to coś siedzi tam, niczym tłusta żaba i trawi.
Chyba samobójstwo. O! Przesuń zasuwę. Tak, to ma sens. No dobrze. Myślę, że tutaj zakończymy. Odkryliśmy nowe miejsce, nową zbrodnię. Zobaczymy, co będzie dalej. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Zaginięcie Ethana Cartera.